Dlatego przygarniajcie siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Albowiem Chrystus, powiadam, stał się sługą obrzezanych dla ukazania wierności Boga i potwierdzenia przez to obietnic danych ojcom oraz po to, żeby poganie za okazane sobie miłosierdzie uwielbili Boga, jak napisano. Dlatego oddawać Ci będę cześć między poganami i śpiewać imieniu Twojemu. Znów mówi Pismo: weselcie się, poganie, wraz z ludem Jego. I znowu: chwalcie Pana wszyscy poganie, niech Go wielbią wszystkie narody. Nadto także Izajasz powiada: przyjdzie potomek Jessego, powstanie ten, który ma rządzić poganami. W nim poganie pokładać będą nadzieję. A Bóg, dawca nadziei, niech wam udzieli pełni radości i pokoju w wierze, abyście mocą Ducha Świętego byli bogaci w nadzieję.